Szanowni Państwo, przed nami prezentacja Adama Czernenki. Adama, który pochodzi ze Słubic, który skończył Wyższe Studium Fotografii w Jeleniej Górze i Wydział Artystyczny w Jeleniej Górze i Wydział Artystyczny w Zielonej Górze, który jest pasjonatem fotografii, który potrafi obserwować i praktycznie co roku ma wystawę. Nie zawsze ją otwiera, więc bardzo się cieszymy, że dzisiaj jest. A o swoim tegorocznym projekcie myślę, że najlepiej opowie sam.
Dziękuję, Aniu. Rzeczywiście, jako tubylec no, jestem zaszczycony <laughs> corocznym zaproszeniem i, i w zeszłym roku nie, nie mogłem otwierać, ale w tym roku postaramy się opowiedzieć o tym już. Antyprzestrzenie nosi tytuł moja wystawa. Myślę, że na tę chwilę ten tytuł już jest mało aktualny w ogóle, bo po pierwsze w trakcie prac dość znacząco zmieniłem, zmieniła się koncepcja powstania tych, tych zdjęć, ale po piątkowym wykładzie mogłaby się też nazywać na przykład D-przestrzenie. I to by było też... Okej, dobra, ja nie, nie lubię rozmówić do mikrofonu. To... Ehm, więc antyprzestrzenie. Tegoroczny temat był sporym wyzwaniem, bo obejmuje dwa duże pojęcia ważne. No i wiadomo też, jaki jest kontekst tego tematu. O przestrzeni no, powiedziano już mnóstwo. Ja tutaj nic nowego nie dopowiem, że jest to pewna rama, którą, teoretyczna, którą można wypełnić treścią, znaczeniami wizualnymi lub teoretycznymi. Natomiast pojęcie pustki jest pojęciem humanistycznym dla mnie. Nie jest to pojęcie, które można ubrać w jakiś wizualny walor. To jest moim zdaniem, w moim odczuciu niemożliwe. A w związku z tym, że jest to pojęcie humanistyczne, można je potraktować w sposób emocjonalny i ono też odnosi się do emocji. To był mój punkt widzenia do, do dalszych rozważań. No i tak, przestrzeń rzeczywiście można przedstawić w fotografii w różny sposób. Jest na to, oczywiście każdy fotograf o tym wie. Natomiast przedstawienie pojęcia treści już jest większym wyzwaniem. Turnau wypowiedział kiedyś cytat, że brak cienia jest dowodem nieistnienia. I, i ten cytat właśnie spotkał mnie nie tak dawno. Więc cień.
Kolejnym krokiem było, <clears throat> było opracowanie pomysłu na przestrzeń. Nie, nie chciałem tego robić w taki prosty, bezpośredni sposób, co, co oczywiście można dość łatwo za pomocą fotografii anaglifowej uzyskać. Natomiast żeby nabrała jakiegoś waloru innego wymiaru, innego rozumienia, no stwierdziłem, że muszę coś z nią wymyślić, innego zrobić. Więc na pewno cień i wszystkie konotacje, które się z tym wiążą, no to oczywiście brak światła, pewne nawiązanie do przedmiotu, jakieś reprezentowanie przez cień przedmiotu. Natomiast jakiego przedmiotu? Jako że jestem entuzjastą kontaktu z naturą, lubię i obserwuję często przyrodę, chodzę po łąkach. Na tych łąkach właśnie przyszedł mi pomysł, że obserwując cały cykl wegetacyjny roślin, o tym czasie, krótko przed festiwalem, ta roślinność już zrobiła swoje, nadal ma piękne formy, piękne kształty i, i ma pewien symboliczny wymiar dla mnie. No więc zacząłem kombinować. Postanowiłem tworzyć bukiety z suchych ziół, suchych dzikich roślin przy pomocy tutaj mojej pomocnicy małej, artystki, mojej córki Hani. No chodź tutaj, pokaż się. Zacząłem szukać pewnej relacji pomiędzy przestrzenią, pomiędzy znaczeniem tej pustki, nieobecności, pewnego rodzaju braku. I zacząłem konstruować. Zdjęcia, które są za mną, są w technice anaglifowej, jak, jak powiedziałem, dlatego będę zapraszał do, do spojrzenia na nie przez okulary. Okaże się, że pojawia się tutaj trzeci wymiar. Świat przedstawiony na tych zdjęciach, głównie to tło, które, na którym odbywają się projekcje cieni, bo są to po prostu kształty tych, tych roślin oświetlone punktowym światłem. Przy użyciu okularów anaglifowych dostają pewnej przestrzeni. Jest to o tyle paradoks, że cień nie ma przestrzeni. Dopiero w technice anaglifowej, przy niewielkiej manipulacji, naprawdę niewielkiej, okazuje się, że, że cień może posiadać przestrzeń. Natomiast świat, który pojawia się za nimi, jest jedynie ekranem do projekcji tego.
Jest w zasadzie dwuwymiarowy. I tutaj na, tej, na tym obszarze mm, zbudowałem, postanowiłem zbudować takie napięcie w, w całym sensie tego tematu przestrzeni i pustki. Przestrzeń, którą tutaj zobaczymy przez te okulary, tak naprawdę jest utkana z, z niczego, z braku światła. Jest dość paradoksalna, ale cień ma jeszcze inną ważną dla mnie konotację. Jest rodzajem pamięci. Są zresztą takie realizacje. Temat cienia też się tutaj pojawia na, na, na labiryncie. Jest formą rejestracji, utrwalenia wspomnienia, pamięci i w zasadzie, gdy emocje zostaną przesunięte już z odczucia takiego dyskomfortu, braku, tej takiej bolesnej niemalże czasami pustki, do obszaru e, pamięci, doświadczenia, e, wówczas e, każdy element może być e, rozumiany, widziany troszeczkę w inny sposób, e, jako, jako przenikający świat, pozostawiający mnóstwo śladów, e, zapadający w doświadczenie wielu nas. E, I oczywiście w tej chwili się posługuję pewną dwuznacznością, nie mówię już o ziołach, już nie mówię o roślinach. No i myślę, że, że w tym kontekście tematem, temat ten główny przewodni na moich zdjęciach określiłbym bardziej już nie jako przestrzeń i pustka, lecz jako przestrzeń i pamięć. I mam nadzieję, że w ten sposób można to będzie odbierać.
Drodzy Państwo, Adam Czernienko no jest znany, często sobie dyskutujemy też o fotografii, o merytorycznych aspektach i o konceptach. Zawsze przygotowuję się do projektu. Kiedy mówię mu temat, jaki towarzyszy danej edycji, to mówi, wiesz, chodzi mi coś po głowie, tak, myślę, tak, że tak, tak, tak. I zaczyna zgłębiać i mam wrażenie, że labirynt powoduje, że na tyle się mobilizuje, że to, co mu gdzieś tam w głowie buzuje, zostaje spełnione, dopełnione i zafunkcjonuje w takiej formie. I tutaj wypowiedzi przemyślanej, jak również pracami, że to jest praca. Dziękuję Ci, Adamie, za to, że tu jesteś i że <laughs> tworzysz.
Dla mnie labirynt to jest e, okazja, jedna z niewielu do pomyślenia.
Wielkie brawa. Momencik jeszcze. Drodzy Państwo, zobaczycie za chwilę, jakie to są wspaniałe efekty. Ja już to zobaczyłam, niektórzy również. Natomiast chciałabym, ponieważ jesteśmy tutaj już zgromadzeni, żeby nie robić zamieszania, nie ma artysty, który ma wystawę piętro wyżej.